Witajcie. Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Painkiller Black Edition. Tym razem zmierzymy się w poziomie piątym imieniem Enklawa. I wydaje mi się, że jako że jest to ostatni ten poziom tego rozdziału, przyjdzie nam zawalczyć z bossem. Nekrogigantem, o ile dobrze pamiętam. Zacznijmy więc. No i tak, naszym oczom ukazuje się ogromny bydlak, którego dopadła choroba zwana glitchem graficznym. Ale mniejsza o to. Pamiętam, jakie wrażenie na mnie zrobił ten olbrzym. Kurwa. Zapomniałem o nich. Myślałem, że... Myślałem, że będzie to walka jeden na jeden. Ale nie. Nie wiem chyba czymś dostałem. Nie wiem dokładnie czym. Czyżby skurwiel mnie deptał? Mamy tu. A proszę bardzo, my nie mamy alternatywnego strzału jeszcze. Chyba że zmieni się to. Chyba że zmieni się to po ukończeniu, po pokonaniu tego nekrogiganta. Chętnie zer- zerknąłbym na inskrypcje wyryte w tych... O kurwa. Wyryte w... na nagrobkach. Wydaje mi się, że są one w języku polskim, tak jak na cmentarzu, który mieliśmy okazję odwiedzić na pierwszej mapie. A tutaj mamy jakieś zgliszcza jakiejś kaplicy chyba, tak? Powstrzymały mnie krza- krzaczki, ale nie szkodzi. Dzięki niej możemy uzbroić się. Kurwa, mocny jest. My musimy chyba celować w te łańcuchy teraz, coś, coś kojarzę. Czy to prawda? No, chyba nie robię mu żadnej krzywdy. Sprawdźmy to.
Kurwa mać. To będzie trudniejsze niż mi się początkowo, słuchajcie, wydawało. No, ewidentnie. Nie mogę sobie z gnojem poradzić. Ale spokojnie. Ale spokojnie. W końcu uda nam się go, słuchajcie, pokonać, mam nadzieję. O kurwa. Pędem do następnej. Następnego grobowca. To nieco imersję psuje ten glitch. Kiedy grałem w to ostatni raz, nie przypominam sobie, żeby coś takiego miało miejsce. Może w głowę. Nie no, dostaję coś tam. Obrywa. Coś mi mówi właśnie, że trzeba było zniszczyć ten łańcuch chyba. Że to najbardziej. Jakiś ty paskudny. Że chyba to najbardziej właśnie na niego działało. Słyszę kroki. Nie myliłem się, bo to... A co oni nie, nie pozostawiają dusz? To trochę... Trochę lipa. Słuchajcie. Nie będę tej super duszy używał, bo ona odnawia nam... Kurwa. Odnawia nam H P. Nie ma się co śpieszyć, bo... Bo jak widać z ziemi ten bydlak. Cholera jasna. To będzie trudniejsze, słuchajcie, niż mi się wydawało. To będzie... Kurwa. W momencie, gdy zebrałem tę duszę, No, jest ciężko. Powiem wam szczerze, że jest ciężko. Dawaj to. A więc te dusze nawet nie, nie odnawiają nam zdrowia maksymalnie. To jest też ciekawe. Cały czas byłem w przeświadczeniu, że tak się właśnie dzieje, a jemu nawet połowa H P jeszcze nie, nie ubyła. Musimy zmienić albo strategię, albo naparzać. Chyba jest poza zasięgiem. Nic, wejdę pod niego. No i dopiero teraz cokolwiek jestem w stanie mu zrobić. O, proszę bardzo, no właśnie. Opadły mu te łańcuchy, a ja tym razem niestety zginąłem. Tak czy inaczej, słuchajcie, strategię już znamy. Musimy podejść do tego bydlaka, nekrogiganta, blisko, tak by nasza broń była w stanie go dosięgnąć. I wtedy dopiero możemy cokolwiek działać. Ja bym sobie poszedł jeszcze chętnie, bo chyba, że atakować go kołkownicą, bo ona ma, jak widzimy, dość pokaźny zasięg. Ja myślałem właśnie zawsze, że w takim trwałem przekonaniu, że jest pod tymi pomnikami. Nic mi nie grozi, prawda? Ze strony tego nekrogiganta. Dokąd to? Że on nie jest w stanie mnie razić. W chwili, gdy kryje się pod daszkiem. Ale niestety jedynym wyjściem jest podbieganie do gnoja. Pozwól, że skorzystam. Okej. Dobra, jest poza, poza naszym zasięgiem. Ja spróbuję jeszcze zapisać teraz grę. Okej. Udało się to. Bardzo mnie to, słuchajcie, cieszy. Kurwa.
Szlak by trafił. Zdychaj ty. No właśnie, jeszcze te kolce. To jest kurwa mać. Powiem wam. Aż w jaja. Ja chyba jednak będę używał tej kołkownicy, słuchajcie. Ile się da. pięćdziesiąt H P. I ostatnia. Super dusza. No jak stanę na, na tym murku, to co wtedy? Czy te kolce mnie dosięgną? Nie wiem, choć się domyślam. Jak mawiał klasyk. Kurwa. Zabłąkany przygłupie. Cholera jasna, na własne życzenie. No nie będzie to łatwe, słuchajcie. Bo stracił te swoje łańcuchy, ale to nic nam nie daje. Nic nam to, słuchajcie, nie daje. pięć H P. Nieco mniej niż nasz wielki kolega. Tragedia. Szczerze muszę przyznać, że to wcale nie jest takie łatwe. Pojedynek z tym skurwielem. Dookoła jeszcze biegają te gnojki. Z ziemi wyrastają kolce, które również nas poważnie ranią. Ja spróbuję trochę się poruszać, może znajdziemy jeszcze coś ciekawego. Jakąś broń bądź, nie wiem, dodatkową moc. Pamiętam również, że na koniec walki z tym skurwielem było możliwe zabicie go za pomocą demona, no ale przecież nie zdobywamy teraz żadnych dusz, które by tego demona w nas obudziły, prawda? To jest ciekawe, jak to oni tu mają zamiar zrzucić te kajdany. Dobra, zapiszę sobie. Dobra. Spróbuję go gnoja wykończyć teraz. A więc jednak, a więc jednak żadna kapliczka, żaden pomnik nie broni mnie przed tymi kolcami. Muszę po prostu sprawnym ruchem zmieniać kierunek, w którym się poruszam. Ale przydałoby się jeszcze go przy tym wykończyć i może tym razem akurat się uda. Pułkownico, przybywaj. Cały czas próbuję. Cały czas gnój próbuję. Ale mamy to. Oj, właśnie o to chodzi. Teraz obudził się w nas demon. My nie możemy pozwolić na to, by ten przerośnięty gnój uciekł. No niestety, nie udało mi się zabić nekrogiganta, dobrze mówiłem. W mniej niż dwie minuty, ale może kiedyś, może kiedyś, jeśli dojdę, dojdę do wprawy. Okej, za nami rozdział pierwszy, przed nami rozdział drugi. A za oglądanie tego odcinka serdecznie dziękuję. Z tego miejsca zapraszam na kolejne. Trzymajcie się. Do następnego i cześć.
Ever wonder why there are graves in a place like this? Easy now. My name is Eve.
Good for you. What do you want?
I was told you're trying to hunt down Lucifer's generals and destroy his armies. Put that weapon down. I'm here to help.
Help?
I know a lot about these armies. I know their locations, and I know about the generals who lead them. If you're planning on destroying them all, you're gonna need my help.
And I should trust you because...
We don't have time for games, Daniel. You can feel I'm human. And I'm telling you, your map is no longer correct. Give it to me. Yeah. See, this horde has moved from here to somewhere up here. They're preparing for attack and are systematically moving into position. We don't have much time.
<sighs> How do you know all this?
I've been here for much longer than you can even imagine. I know this place. I was among the first to notice the armies moving in, but obviously I couldn't stop them on my own. And that's where you come in. Rumors travel fast. They say you're quite the soldier.
Yeah, I can take care of myself.
Good. But before we go, you've got to know something. For starters, you're dead. You've been dead for nearly thirty years now. Not that time matters here. You're not in heaven, but you're not in hell either. You're here because of something in your past, and you're awaiting purification before you're allowed through the gates.
The gates are real? I understand where I am. That became clear the first time I had to defend myself against a demon. What I don't understand is why I'm here. I lived a good life. I... I just don't deserve this.
Well, I figured you understood where you are. Some mortals seem to have trouble grasping the notion that they're no longer alive. As for why you're here, I can't answer that. The secret must be in your past. I asked you a question. Have you ever wondered why there are graves in a place like this?
Actually, no.
Most mortals don't. You seem almost to expect them. We're in a world where mortal souls await purification. You can't die here. You're already dead. The body you're in right now is just holding your soul. However, while you wait, your soul can be taken by a demon and sent to hell. If you fall to a demon, you will go to hell. Likewise, once your time has come, an angel can release your soul and allow you entrance to heaven.
I've seen many fall to a demon. The flames are a pretty good indication of where they're going.
As the midway point between heaven and hell, Lucifer realized the strategic importance of this world quite some time ago and has since created a means for his troops to enter undetected. We're not sure how he's doing it, but we know it's a slow process. It takes a considerable amount of time for each soldier to form. And this is why it's taken so long for Lucifer to amass an army large enough to attack. There aren't any bodies buried here. They use graves like these as their primary entrance into this world. However, it's not clear which graves are actually used. We've tried to find and destroy all of these entrances, but we haven't been successful yet. Anyway, you've got a lot to do and the clock is ticking. I'm gonna see if I can find out some more information about the other generals. I'll meet up with you later. Good luck.